Bo w Jezusie życie wieczne każdy z nas już ma. Bo w Jezusie życie wieczne każdy z nas już ma. Bo w Jezusie życie wieczne każdy z nas już ma. Bo Pana każdy zna. Jezus Chrystus Zbawicielem moim się już stał. Jezus Chrystus Zbawicielem moim się już stał. Jezus Chrystus Zbawicielem moim się już stał. Jezus to mój Pan. Radować się mogę w Panu teraz zawsze już. Radować się mogę w Panu teraz zawsze już. Radować się mogę w Panu teraz zawsze już. To wieczności klucz. Zawsze będę śpiewać z aniołami w niebie już. Zawsze będę śpiewać z aniołami w niebie już. Zawsze będę śpiewać z aniołami w niebie już. Tam jest wieczny chór. Jezus Chrystus wróci po nas, blisko jest ten czas. Jezus Chrystus wróci po nas, blisko jest ten czas. Jezus Chrystus wróci po nas, blisko jest ten czas. Weźmie wszystkich nas. W domu Ojca wiele miejsca dla swoich Pan ma. W domu Ojca wiele miejsca dla swoich Pan ma. W domu Ojca wiele miejsca dla swoich Pan ma. Tam nasz wieczny raj.